Witam Cię bardzo serdecznie. To jest 113 odcinek podcastu Dietetyki opartej na faktach, gdzie bazując na dowodach naukowych staram się przedstawić wiedzę z zakresu żywienia i suplementacji w sposób jak najbardziej przystępny i praktyczny. Mam wrażenie, że spożycie kurzych jaj należy do jednych z najbardziej kontrowersyjnych kwestii związanych z szeroko pojętą dietetyką. Temat od dekad wzbudza burzliwe dyskusje, a opinie w tym zakresie bywają skrajne i sprzeczne. Dla jednych to dawno obalony cholesterolowy mit, a dla innych element tożsamy z miażdżycą. Aspekt ten jest jednak nieco bardziej złożony i warto na niego spojrzeć spoza czarno-białej perspektywy. Jak to więc jest z tymi jajami i czy da się odpowiedzieć na pytanie, ile jajek można jeść w tygodniu? Zapraszam do materiału. Na wstępie, co właściwie w tych jajach znajdziemy i dlaczego są kontrowersyjne? Kurze jaja są bogatym źródłem m.in. pełnowartościowego białka, tłuszczów, witamin, m.in. B2, B12, witaminy A czy E, składników mineralnych, m.in. żelaza czy cynku i niektórych związków bioaktywnych. Mają więc trochę do zaoferowania, można zaliczyć je do dobrych źródeł wielu składników, ale z drugiej strony uznawanie ich za pokarm niezwykle wartościowy, wrzucając je do worka superfood, może być trochę na wyrost. Na tle innych wysokowartościowych produktów wypadają raczej przeciętnie. O superfoods nagrywałem zresztą osobny odcinek, zostawię do niego link w opisie tego podcastu. Za najbardziej kontrowersyjne można uznać obecność w jajach cholesterolu i czasami fosfatydylocholiny. Zacznijmy od cholesterolu. Tu trzeba wyjaśnić pewne nieporozumienie, bo prowadzi ono niepotrzebnie do wielu mitów. Otóż cholesterol pokarmowy to nie to samo co cholesterol we krwi, choć potocznie często używa się takiego sformułowania, właśnie cholesterol we krwi, w kontekście na przykład badania jego stężenia, to pojęcie to jest w zasadzie nieprecyzyjne. Nierozpuszczalne w wodzie lipidy, na przykład właśnie cholesterol, aby mogły być transportowane we krwi, muszą tworzyć kompleksy. Cholesterol nie znajduje się więc we krwi w postaci wolnej, ale jako składnik lipoprotein o różnej gęstości, znane wielu m.in. LDL czy HDL. Jaja są zatem źródłem cholesterolu pokarmowego, który może wpływać na poziom lipoprotein we krwi, ale nie należy mieszać tych dwóch pojęć. Na stężenie cholesterolu we krwi, w cudzysłowie, wpływa wiele różnych czynników dietetycznych, środowiskowych czy genetycznych, a spożycie cholesterolu z dietą to tylko jeden z nich i nawet nie najważniejszy. Obecnie większą rolę przypisuje się m.in. spożyciu kwasów tłuszczowych nasyconych, tłuszczów trans, nadmiernej masie ciała czy spożyciu błonnika. Trzeba jednak o tym mówić, bo wysokie stężenie lipoprotein o niskiej gęstości LDL we krwi jest udowodnionym czynnikiem ryzyka chorób sercowo-naczyniowych i choć bardzo łatwo w internecie można znaleźć treści rzekomo obalające to stwierdzenie, najczęściej na profilach czy grupkach keto, to stanowisko naukowe w tym temacie jest dziś zgodne. Różne inne kontrargumenty często mają pewną podstawę. Na przykład prawdą jest, że stan zapalny sprzyja rozwojowi zmian miażdżycowych, jednak wysoki LDL może być niezależnym czynnikiem ryzyka miażdżycy i dobrze jest kontrolować swój lipidogram, bo choroby układu krążenia to niestety najczęstsze przyczyny śmierci w Polsce. Niemniej, odcinek jest o jajach, więc do jaj wracam, ale zostawiam w opisie wartościowe artykuły, które podejmują temat roli LDL w rozwoju miażdżycy. Zachęcam do ich przeczytania. Osobną kwestią jest obecność w jajach fosfatydylocholiny, która zostaje w układzie pokarmowym rozłożona do choliny. Ta natomiast, szczególnie gdy jest spożyta w dużych ilościach, jest metabolizowana przez mikrobiotę, i tu trudna nazwa, do trimetyloaminy. Następnie w wątrobie do N-tlenku trimetyloaminy i wysokie stężenie tej ostatniej substancji jest niekiedy uznawane jako dodatkowy czynnik ryzyka chorób układu sercowo-naczyniowego, ale jest to kwestia dość niejednoznaczna, wymagająca dalszych badań. Finalnie jednak chodzi o efekt, czy spożycie jaj zwiększa ryzyko chorób układu krążenia. I w świetle literatury naukowej wpływ ten nie jest w pełni jednoznaczny. Problem w tym, że jest sporo zmiennych, które w sposób istotny mogą rzutować na wyniki. Dla przykładu kaloryczność diety. Niska kaloryczność diety przy nadmiernej masie ciała może poprawiać lipidogram i maskować wpływ spożycia jaj. Inną kwestią jest określenie pułapu wysokiego spożycia. Patrząc przez pryzmat obecnych praktyk i trendów żywieniowych, określenie w niektórych publikacjach jednego jajka na dzień za wysokie spożycie, no niekiedy słabo odzwierciedla rzeczywistość. Badania różnią się między sobą też grupą badanych, czasem trwania czy metodologią i to wszystko sprawia, że wiele badań w tej materii wnosi nieco odmienne wyniki. Dotychczas opublikowano kilka metaanaliz, czyli takich zbiorczych prac obejmujących analizę wielu pojedynczych badań, metaanaliz koncentrujących się na wpływie spożycia jaj na choroby sercowo-naczyniowe. I niektóre wykazały, że spożycie jaj nie było związane z ryzykiem chorób układu krążenia w populacji ogólnej, lecz inne sugerowały negatywny wpływ, szczególnie w niektórych grupach. Generalnie więc wpływ ten wydaje się albo neutralny, albo niekorzystny. Ale z czasem zaobserwowano, że istnieją w tym zakresie różnice międzyosobnicze. Co ciekawe, wpływ jaj na ryzyko chorób układu krążenia może być różny w zależności od osoby. Okazuje się bowiem, że u niektórych osób spożycie cholesterolu z dietą może w sposób bardzo istotny przyczyniać się do wzrostu poziomu LDL, a u innych nieszczególnie. W badaniach takich uczestników nazywa się hiper- i hiporespondentami. Wydaje się, że odsetek tych hiperrespondentów w populacji ogólnej waha się od 15 do nawet 40%. I sugeruje się, że hiporespondenci mogą mieć zdolność do utrzymania homeostazy cholesterolu poprzez zmniejszenie jego syntezy, wchłaniania czy zwiększenia wydalania z żółcią. Natomiast hiperrespondenci mogą nie być w stanie skutecznie tłumić tej endogennej syntezy jako mechanizmu kompensacyjnego. Mechanizmy za to odpowiedzialne nie są do końca poznane. Prawdopodobną rolę przypisuje się czynnikom genetycznym, takim jak m.in. polimorfizm apolipoproteiny E.
Uśredniając u ogółu populacji, spożycie jaj może w stopniu niewielkim podnosić poziom LDL we krwi rzędu średnio 4 do 9 mg na decylitr w konsekwencji spożycia jednego jajka na dzień. Ten efekt może być jednak indywidualnie wyższy lub niższy i może przekładać się na ryzyko chorób układu krążenia. Wydaje się też, że w pewnych grupach ten negatywny wpływ jaj na ryzyko chorób układu krążenia może być wyższy i bardziej widoczny, m.in. u osób z cukrzycą typu drugiego czy nadmierną masą ciała. Co również ciekawe, niekiedy obserwuje się różnice między populacjami, np. między badaniami amerykańskimi a badaniami azjatyckimi na niekorzyść amerykańskich. Te różnice można częściowo wytłumaczyć postacią, w jakiej jaja są spożywane. Te takie charakterystyczne, mocno wysmażone jaja na bekonie spożywane w Ameryce lub często występującymi dodatkowymi czynnikami ryzyka, m.in. wspomnianą cukrzycą typu drugiego czy otyłością. Pytanie więc, ile jajek w tygodniu można zjeść? Tak wiele zmiennych przysparza trudności w ustaleniu górnej granicy ich spożycia. Z takimi zaleceniami też jest pewien problem, bo czy będzie to dobry wyznacznik dla każdego? Zdecydowanie nie. Chociażby przykład tych hipo- i hiperrespondentów, to dla nich mogą być różne wartości. U sportowców i osób z otyłością prawdopodobnie też będą to różne wartości. Sugeruje się, że w szczególności jaja ograniczyć powinny osoby z rozpoznaną chorobą sercowo-naczyniową czy cukrzycą typu drugiego i wówczas warto zwrócić na to szczególną uwagę. Biorąc jednak pod uwagę, że kilka milionów Polaków ma cukrzycę typu drugiego, ponad 50% dorosłych Polaków ma nadmierną masę ciała, nadwagę lub otyłość, a podwyższone stężenie LDL prawdopodobnie równie dużo, to zdecydowanie, niezależnie od nasilenia efektu spożycia większej liczby jaj na ryzyko chorób układu krążenia, powinno się raczej nakłaniać do jedzenia mniejszej niż większej liczby jaj. Proponowane przez normy żywienia dla populacji polskiej z 2020 roku ograniczenie spożycia jaj u zdrowych osób do 7 w tygodniu jest dobrym odniesieniem, przynajmniej moim zdaniem, choć prawdopodobnie u niektórych osób większe ograniczenie przyniesie dodatkowe korzyści, a u innych wykroczenie poza tę wartość nie wpłynie szczególnie negatywnie. Ważne jest też to, z czym te jaja spożywamy. Bez wątpienia czym innym jest spożycie wysmażonych jaj z boczkiem na maśle, a czym innym sałatki warzywnej z jajkiem, orzechami i oliwą. Forma ma zdecydowanie znaczenie, dlatego chcąc jeść jajka, dobrze jest zadbać o to, by spożywać je z dużym dodatkiem warzyw. Podsumowując, w świetle aktualnych dowodów naukowych wydaje się, że spożycie jaj może zwiększać ryzyko chorób układu krążenia, lecz wpływ ten charakteryzuje się różnym nasileniem i jest zależny od wielu czynników. Jaja zdecydowanie mogą być elementem prawidłowej diety. Są sycące, są wartościowe, w szczególności gdy dieta jest ogólnie zdrowa, nisko przetworzona i zbilansowana. Natomiast do jaj warto podchodzić po prostu ze zdrowym rozsądkiem, a w niektórych przypadkach nieco mocniej je limitować. To już tyle ode mnie. Liczę, że ten odcinek okazał się wartościowy, a ja się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!